Siemanko, tu ekipa plenerowych. My dzisiaj idziemy w tripa. Jestem ja, moja córeczka, ulubiony kompan wypraw. Plan jest taki, żeby zrobić dzisiaj ognisko bezdymne. Tak zwane ognisko Dakota. I zrobić na nim hot dogi. Więc bądźcie z nami. Co?
A pójdziemy tam.
Idziemy.
Pójdziemy.
Idąc po drodze znaleźliśmy zwalony pień brzozy wraz z ogromnymi ilościami kory brzozowej, która jest idealną rozpałką naturalną do ogniska i na pewno jej dzisiaj użyjemy. Ona jest nasączona taką substancją łatwopalną i rozpalanie ogniska z nią jest bardzo łatwe. I więc bierzemy, ile nam potrzeba, idziemy szukać miejsca docelowego. Idziemy dalej. Doszliśmy na docelowe miejsce, tutaj rozbijemy obóz
Wyciągam rzepę.
i będziemy się brać za wykopywanie dwóch dziur do ogniska typu Dakota.
Nie mam.
Ale ja mam.
Czemu? Kubeczki są całe brudne w środku.
W tym miejscu wykopię dwie dziury, jedną obok drugiej, gdzieś na głębokość 30-40 cm i potem złączę je tunelem pod spodem.
A czemu? A mogę ci dawać te rzepy?
Muszę zrobić sobie łopatę, do tego myślę utnę kawałek jakiegoś patyka, naostrzę go i metodą survivalową będę kopał.
Mogę tu. Mogę dać rzepę. Czy mogę dać rzepę?
Co możesz?
Mogę dać tu rzepę.
Możesz. I metodą survivalową będę wykopywał te dwie dziury. Więc bądźcie z nami. Naostrzę trochę patyk, spłaszczę trochę tą końcówkę,
Ale co?
żeby lepiej wybierała. Uwaga, Marysiu.
A czemu?
Dobra, bierzemy się za kopywanie dwóch dziur.
A dziki jedzą korzenie?
Jedzą dziki korzenie.
A czemu? Przecież to są patyki.
No ale dziki lubią korzenie, nasionka. Wykopałem już pierwszą dziurę. Nie było to łatwe, ziemia z wierzchu wydaje się mokra, choć pod spodem jest sucha. Trochę się przy tym zmachałem, kopiąc jeszcze tym kijem tak w wersji survivalowej. Ale nic, muszę wykopać jeszcze drugą dziurę.
A czemu tutaj jest...
Bo się tak tata spocił.
Tak?
Muszę wykopać drugą dziurę i potem jeszcze zrobić przekop. To będzie najgorsze. No ale nic, biorę się do roboty. Dobra, trzeba wykopać drugą dziurę. Słuchajcie, jeszcze tego nie wykopałem. Wykopałem już dwie dziury, jeszcze nie zrobiłem tego podkopu. Ziemia tu jest tak sucha i kamienna, że kopanie tą metodą survivalową tego kija, jak za epoki kamienia łupanego, jest ciężkie. Nawet już miałem takie myśli, czy by nie pójść te 10 km do domu po łopatę i nagrać to od nowa jak trzeba. No ale trudno, kopię już jak kopię. Mam taki plan, żeby jak są te dwie dziury, to pod spodem będę bił w patyk kamieniem, żeby to przekuć, bo tu jest strasznie dużo kamieni i ziemia jest sucha, choć z wierzchu jest strasznie mokra, bo jest po deszczach. No nic, bierzemy się do roboty, bo obydwoje już jesteśmy głodni. Zmieniłem kaliber, nowy patyk, lepiej zaostrzony. No i zobaczymy, bo tamten mi się złamał.
Mieć okulary. A! Tato, żuczek!
Gdzie?
Tu. Naprawdę to jest żuczek?
A.
A tato, czemu znalazłam żuczka? A żuczki gryzą?
Udało mi się to wykopać.
Tato, są dwie żuczki.
Teraz będziemy się brać za rozpalanie ognia. Niestety nie mam ze sobą krzesiwa. W ogóle nie mam krzesiwa. Będę musiał kupić. Więc będę rozpalał małą survivalową metodą na zapałki. Będziemy robić hot dogi.
Ale najpierw musimy rozpalić ogień. Mamy tą korę brzozową, więc na pewno będzie łatwiej. Trzeba nazbierać trochę patyków. No i trzeba się wziąć do roboty.
Gdzie?
Dobra, w takim razie zaczynam to rozpalać. Użyję tej kory brzozowej do rozpałki. Jest trochę taka spróchniała. Ja nie wiem, czy ona jeszcze ma takie właściwości palne. No ale zaraz zobaczymy. Zapałki.
A gdzie jest ten żuczek?
Uciekł już.
Gdzie?
Jednak zobaczcie, kora spróchniała, a jednak pali się bardzo dobrze. Widać, że zawiera jeszcze w sobie te substancje łatwopalne. No z taką korą o wiele łatwiej jest rozpalić. Więc jeżeli macie możliwość zebrania takiej kory jeszcze z martwego drzewa, to naprawdę warto z tego skorzystać, bo super się to pali.
A ten żuczek uciekł, bo z ognia. Ja muszę kopać.
To ognisko polega na tym, że powietrze wpływające z jednej komory do drugiej wpuszcza dużą dawkę tlenu i ogień pali się momentalnie, dlatego nie powinno być dymu. Fajną sprawą jest też, że można dmuchać stąd i rozpalać ogień z tej strony. Trzymaj.
To idzie mi do oczu.
Trzymaj. No i w taki to oto sposób.
To będzie moje.
Dobra, i w taki oto sposób przypieczemy sobie trochę bułeczki. Oj!
Troszkę spadło to tu.
Trzymaj. Przypieczemy sobie trochę bułeczki do tych hot dogów. No, trzymaj moje, trzymaj moją.
Dobra. Nie, może ta będzie moja, dobra. A mogę ją potrzymać?
Chodzi o to, żeby zrobiła się trochę chrupka, wiesz?
A czemu? Za coś?
Teraz pora na parówki. Nalejemy wody.
A jest ketchupem.
Niedużo, żeby szybko się zagotowała.
To już możemy. Ale...
Zrobimy taki rożen, na który położę garnek z wodą. I niech się gotuje.
Tato.
A możemy iść tamten. Tato, patrz.
No i podsumowując to ognisko, faktycznie jest bezdymne, zobaczcie sami. Potrzebowało troszeczkę czasu, żeby się rozpalić. No i nie dymi się. Ja rzadko rozpalam ogniska. Na to ognisko dostałem zezwolenie od tutejszego leśniczego. Więc wszystko w pełni legalnie. Co do tego ogniska typu Dakota, to mogę powiedzieć jedno. Na pewno będzie fajnie się go zasypywać i zakopywać, bo to jest dziura. Obok niego mam dużo ziemi, którą wykopałem. No i go po prostu zasypię i nie będzie po nim żadnego śladu. Parówki się już ugotowały, można zakopywać ognisko. Więc odkładam na bok. Zasypuję po prostu ziemią, którą sam przed chwilą wykopałem. Z jednej i z drugiej strony.
Tato!
I zobaczcie sami, ile zajęło mi ugaszenie ogniska. 15 sekund. Bierzemy pierwszego hot doga. Ładujemy do niego ketchup. Ty chcesz samym ketchupem? Czy chcesz jeszcze musztardę do tego?
Ja chcę sam ketchup.
A, jak na CPN-ie. Proszę cię bardzo. Zapomniałem wziąć łyżeczki i muszę sobie radzić survivalowo. Nożem. No, to smacznego. Więc jak widzicie, czas w lesie można spędzać wspaniale. Nie trzeba się ograniczać do robienia sobie w domu kanapek czy kupowania paczki chipsów na drogę. Można robić wszystko. Można zrobić sobie pełnowymiarowy obiad, można zrobić sobie fast fooda, hamburgery, hot dogi, frytki, wszystko co się tylko chce, tylko trzeba chcieć. My osobiście zamiast jechać do McDonalda wolimy sobie zrobić fast fooda w plenerze, bo my zawsze wolimy plener.
Dobra, ja już chowam do plecaka.
Kubeczki?
Tak.
A mogę tu być na kolankach. Usiąść.
My kończymy tą dzisiejszą przygodę. Stan miejscówki zostawiamy nienaruszony. Nie widać żadnych śladów obozowania. To jest też plus tego ogniska Dakota, że jest zasypane. Nie widać go w ogóle. Zobaczcie sami.
Tato, czy mogę żyć na barana?
O! Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie. Bardzo cieszymy się, że są jacyś widzowie, że oglądacie. Jest to niezwykle motywujące. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.